Witajcie, tu Tybuch, wracam po długiej przerwie, ponieważ jak zapewne wiecie, no a może niektórzy nie wiedzą, w każdym razie tak. To co tu widzicie to nowa seria Beyblade, Beyblade Burst. Wyszła już jakiś czas temu, trochę się wstrzymywałem przed zakupem, bo były drogie. Do, jako że dostępne tylko w Japonii, no teraz z Tajwanu można ściągnąć nieco taniej. Nadal oczywiście Takara, oryginał. Podróbek jeszcze zresztą nie robią, więc możecie kupować w ciemno. Moim pierwszym wyborem jest Deathscyther Oval Accel, ponieważ jest to typ atakujący, no poza tym wygląda kozacko, przynajmniej na fotkach. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Jak widzicie, składa się z trzech części i wyrzutni, no ale dokładnie je omówimy, jak już go rozpakuję. Pudełko przypomina blister znany od Hasbro do tej pory. Także ciekawe, co Hasbro wymyśli, może tym razem od Hasbro będą pudełka, zobaczymy. W każdym razie, no cóż, otwórzmy go. My z jednej strony od czegoś najmniej ciekawego, no ale z drugiej nie widzieliśmy jeszcze nowych wyrzutni. Tak się prezentuje. Wyrzutnia prawostronna, jako że Bey również prawostronny. Przede wszystkim mamy proste linki, ponieważ jest w tym kartoniku, a przy okazji mamy naklejki, także nic się nie pognie. Ciekawe rozwiązanie, nie powiem. O, naklejeczki. Mocny plastik. Ciekawie to wygląda. Widać, jak się kręci mechanizm. No zobaczymy, jak to będzie w praktyce, kiedy kupię następnego Beja. No bo wiadomo, jednym to nie ma co grać. Tym bardziej, że mają nowy system. Jak widzicie, nowy system to nowe części. Mamy layer, czyli tak jakby energy ring, disk, fusion wheel, innymi słowy, jeżeli ktoś pamięta, jak to było w metalach, jest bardzo lekki, musimy zacząć od tego. No i driver, czyli taki tracky tip, a także coś jeszcze, ponieważ, tak jak wspomniałem, nowe Beje to nowy system walki, czyli Mamy nową opcję do wygra- na wygranie. Będzie można zniszczyć dysk przeciwnika. Słyszeliście charakterystyczne kliknięcie. Podczas walki może się rozpaść na te trzy części i w ten sposób możemy przegrać walkę. <laughs> Tak. No, prezentuje się to niezbyt okazale, nie licząc tej fajnej czachy. No ale może będzie lepiej z naklejkami, tak jak w przypadku plastików. Tak jak myślałem, z naklejkami prezentuje się to o wiele lepiej, aż szkoda będzie nim grać, no ale wiadomo, Beyblade'y są po to, aby toczyć nimi wojnę. Także czekajcie, aż zamówię kolejny i wtedy damy kolejny unboxing, no i w końcu jakąś walkę. A na razie to by było na tyle. Do następnego razu. Cześć.